Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, bardzo, bardzo króciutki program i mnóstwo nagród i mnóstwo pieniędzy do rozdania. Ja mam nadzieję, że się uda dzisiaj rozdać wszystkie nagrody i wszystkie zagadki. Zobaczycie, mam dla was 5 kopert. Poproszę o konkurs. Są litery. Z tych liter układamy słowa. 5 słów, 5 kopert i 5 razy po 100 zł do wzięcia i do zdobycia w tym konkursie. Już w tym momencie można zacząć grać, dzwonić i dostawać się tutaj do mnie do programu. Ja z przyjemnością oddam nagrodę. Numery telefonu widoczne na ekranie. Można dzwonić z telefonów stacjonarnych lub z telefonów komórkowych. Ja już zaczynam mocno trzymać za was kciuki. W międzyczasie, czekając na wasze telefony, przedstawiam regulamin programu. Żeby wziąć w nim udział, trzeba mieć 18 lat skończone. Pamiętajcie też, że płacicie za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączy z moim studiem, ale uwaga, płacimy za połączenie, nie za czas jego trwania. W ciągu 5 dni roboczych wysyłamy do was wasze pieniądze, a regulamin znajdziecie na 860. telestronie TVN. Zabawa się rozpoczęła, już teraz czekam na pierwsze słowa. Słowa, które ułożycie z tych liter. Liter wcale nie jest zbyt dużo, tak więc tych słów, możliwość ułożenia słów nie jest zbyt taka duża. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Kinoteka.
Nie mam takiego słowa. Trudne słowo. Nie mam, nie mam. Minuta 55 sekund. Dzień dobry. Aj, szkoda, szkoda, bo tu 450 złotych za każdą dobrą odpowiedź dla was. To wszystko dla was. Takie ogromne pieniądze. Halo, dzień dobry. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witaj, jakie masz słowo?
Sekator.
Nie mam takiego słowa. Ojej, 1,5 minuty. Czasu coraz mniej. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka jest odpowiedź?
Strona.
Też nie. Próbujemy dalej. Pamiętajcie, grają tylko widzowie pełnoletni. Minuta 25 sekund i 450 za każdą dobrą odpowiedź. Halo, dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie masz słowo?
Erotyka.
Oj, nie ma, nie ma. Słuchajcie, minuta 10 sekund. Bardzo mało czasu i bardzo dużo pieniędzy. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jakie to słowo?
Reksio.
Nie ma Reksia. No szkoda, że nie ma Reksia. Gramy dalej. Minuta, ostatnia minuta została. I uwaga, 4 odpowiedzi. Dzień dobry. Halo, halo.
Uwaga, cztery odpowiedzi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Halo?
Witaj. Jakie masz słowo?
Kra.
Też nie ma, też nie ma. Szukamy dalej, kochani. Pamiętajcie, rozmawiamy przez telefon, nie przez telewizor i 40 sekund. Dzień dobry.
Kino.
Halo, jaką masz odpowiedź?
Kino.
Kino. Nie ma kina, 30 sekund, 30 sekund, 2000 w puli. Mam do dla ciebie. O, już telefon. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
A jakie to rozwiązanie?
Autostop.
No pięknie, jak masz na imię?
Artur.
Arturze, masz 300 zł, wielkie brawa dla ciebie. Gratuluję i kolejny konkurs. I będę miała jeszcze więcej, 400 złotych. 400 złotych. A konkurs, a może by tak, taki, co to za słowo?
Ułóż z tych liter inne słowo. To nie jest placek. To już widzimy. Co tam jeszcze można ułożyć? Jakieś inne słowo ze słowa placek. Z tych liter trzeba ułożyć inne słowo. Wszystkie literki muszą być ułożone. Wszystkie literki muszą być użyte. I aż 400 zł ode mnie dla ciebie. Masz ochotę na takie pieniądze, to ja je z przyjemnością tobie właśnie oddam. Tu i teraz, w tym momencie. Numery telefonu widoczne na ekranie. Możesz już teraz zadzwonić i podać odpowiedź. 400 zł czeka. O, pięknie. Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Witaj. Jaką masz odpowiedź?
Plecak.
Plecak. Doskonale. Jak masz na imię?
Anka.
Aneczko, 400 zł jest twoje, wielkie brawa, gratuluję.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
I pozdrawiam gorąco, a teraz będę miała za kolejne zadanie 500 złotych. Och, pieniądze rosną. I ilu zwycięzców już dzisiaj mam? Proszę. O, będzie troszkę trudniej. Co to za słowo? Wszystkie litery muszą być użyte. Wszystkie literki muszą być użyte. Jest ich 9. To sporo, ale ile pieniędzy? 500 złotych. A wyjdziecie dzisiaj jak burza. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem. Co moment telefon, co chwilę zwycięzca. 9 liter. 9 liter. Z nich trzeba ułożyć słowo. Wszystkie literki muszą być użyte, pamiętajcie o tym. I 500, te wszystkie pieniądze, które mam w ręce, będą twoje, jeżeli podasz mi na antenie dobrą odpowiedź. Czy ktoś ułożył słowo? Czy ktoś ma pomysł? Czy ktoś chciałby dostać ode mnie te 500? Ja je z przyjemnością oddam tobie, ale muszę usłyszeć odpowiedź. Kto dostanie pieniądze? Kto dostanie nagrodę? I uwaga, 10, 9, 8, 7, 6, 5, nie ma żartów, 4 i proszę, mamy kogoś. Halo, dzień dobry.
Termometr.
Aj, halo?
Halo?
Witaj, jak masz na imię?
Patrycja.
Nie, zawartość tej walizki jest twoja. Gratuluję, pozdrawiam serdecznie. Ojej, mamy jeszcze czas? Tak? Jeszcze chwilkę, dobrze, słuchajcie, to ja tą walizkę poproszę, popatrzcie, jaka ta jest wielka. Ta jest ogromna. Ojej, aż się boję tego konkursu, bo im więcej pieniędzy, tym trudniejsza nagroda. Zagadka, ojej. Znajdź pierwszą literę i odczytaj słowo. No to nie wiem, czy będzie tak szybko. Spójrzcie na nagrodę, zawartość tej walizki. Zawartość tej ogromnej walizki. Ile tu jest pieniędzy, popatrz. Ale jakie trudne zadanie. Znajdź pierwszą literę, przeczytaj słowo. Kto da radę? Kto sobie poradzi? Kto będzie wiedział? Kto będzie potrafił? Zaraz zobaczymy. Czy to będziesz ty? Już wiesz? Masz pomysł? Jeżeli tak, bierzesz telefon do ręki i dzwonisz do mnie czym prędzej. Ta zawartość tej walizki czeka na zwycięzcę. Na kogoś, kto odczyta to słowo. Trudne zadanie. Mnóstwo liter.
Ja trzymam kciuki mocno. Za ciebie. Za twoją dobrą odpowiedź, za twoje dobre rozwiązanie. Trudne zadanie, trudna zagadka. Ale jaka walizka. Pamiętajcie, że grają ze mną tylko widzowie pełnoletni. I uwaga, tą nagrodę wyślemy do ciebie w ciągu 5 dni roboczych. Płacisz też za każde połączenie, nawet za takie, które nie połączy się z moim studiem, ale płacisz tylko za połączenie, a nie za czas jego trwania. Ta nagroda czeka, zawartość tej walizki. Czy zadanie jest trudne? Jest. Ale może sobie poradzisz. A i konkurs dla wymagających to tak. Konkurs niełatwy. I zaraz zobaczymy, czy ktoś sobie z nim poradzi. Czy komuś się uda, czy ktoś da. Czy nadal niewiele osób wie? Zna to słowo? Zaczynamy od Z, kończymy na C. Litery muszą się ze sobą łączyć. Czyli jeżeli zaczynamy od Z, to druga litera może być albo A, albo Z. Nie ma innej możliwości. Trudny konkurs. Ale warto spróbować.